Witamy serdecznie. Targi ślubne my w werandzie w Rojęczynie, jak również w sali Kontrabas, tam kawałek dalej. Witamy serdecznie, Arku.
Wszystkich przybyłych, jak widzicie, dzisiaj jest nas dzisiaj bardzo dużo, więc jak najbardziej zachęcamy wszystkich, ale pewnie o tym pomyśleliście, żeby nagrywać relacje, mówić o tym, co tutaj się dzieje, ponieważ do godziny siedemnastej możemy zainteresowanych jeszcze do siebie przyciągnąć.
Wszystkim odwiedzającym, którzy mają chęć albo już w planach e, mają e, wybraną datę swojego e, ślubu, wesela, e, życzymy e, udanych łowów na wszystkich stanowiskach, u wszystkich wystawców. A tymczasem e, za moment rozpoczniemy. Niespodzianka. Rozpoczynamy my <laughs> występem na żywo. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Whenever you're in trouble, won't you stand by me? No, stand by me.
Ostatnio wiele się działo. Przede wszystkim miałam przyjemność, zaszczyt reprezentować nasz kraj na konkursie międzynarodowym piękności w Malezji.
Moim zdaniem prawdziwa magia to jest to, co się dzieje w głowie kogoś, kto widzi właśnie takie, powiedzmy, sztuczki magiczne, które są w dobry sposób zaaranżowane.
Zrobić sobie cel taki jak zrobienie formy, to nie jest jakiś duży wysiłek. Wszystko jest do zrobienia, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak zacząć.
Muzycy sesyjni tak zwani w gotowości, muzycy na wynajem.
Tylko czekają na telefon.
Pary młode pamiętają o sukience. Ten garnitur jest traktowany troszeczkę po macoszemu, a, a należy pamiętać, że wspólny wygląd pary młodej jest, jest bardzo ważny i, i należy również w to zainwestować.
Ja może dużo nie lubię mówić, ale ja lubię, jak moje projekty mówią za mnie.
I tak jest w tym przypadku na pewno.